Może chciałaby Pani użyć tego mikrofonu.
Mam nadzieję, że użyję.
O, działa.
Mhm. Ja jeszcze tak gwoli dopełnienia. Państwo są mistrzami prowadzącymi kurs interpretacji muzycznej, który odbywa się właśnie w Nowym Sączu. I tu w galerii codziennie mamy spotkania właśnie z ludźmi, no w zasadzie można powiedzieć z całej Europy. I grzecznościowo mieliśmy okazję właśnie znakomity koncercik wysłuchać. Ale już teraz do rzeczy. Bohaterka wieczoru, pani Katarzyna, tak jest, Kroczek-Wasińska. Przyjechała do nas ze Śląska, ukończyła Akademię Sztuk Pięknych w Katowicach i jest obecnie wykładowcą na Wydziale Artystycznym Uniwersytetu Śląskiego w Cieszynie. Tam też obroniła doktorat, więc gościmy w Małej Galerii panią doktor sztuki. Oczywiście dorobek już ma bardzo bogaty, bo udział w ponad 70 pokazach w całej, można powiedzieć, no poza Europą również, no więc no pięknie się rozwija dziewczyna i cieszę się, że przyjęła zaproszenie do naszej nowosądeckiej Małej Galerii. No i część prac w kolekcji możecie Państwo podziwiać. Ja tradycyjnie poproszę o komentarz profesora Andrzeja Szarka, a potem poprosimy artystę.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Dziękuję, Kasiu, że przyjechałaś, że <clears throat> udostępniasz nam swoje prace. Ja, powiedzmy sobie, mam taki komplement dla ciebie. Otóż ostatnio zakupiłem sobie lunetę i przez tą lunetę oglądałem po raz pierwszy księżyc. I byłem zachwycony powierzchnią księżyca, znaczy jestem do dzisiaj, to znaczy tą plamą, która na co dzień jest w sumie dosyć banalna, ale jak się do niej przybliżamy, odkrywamy kolor. I wydaje mi się, że w twoich pracach właśnie jest to takie zbliżenie się do takiego księżyca. I to jest oczywiście komplement w cudzysłowie, bo to nie jest komplement, tylko to jest jakaś taka, moim zdaniem, jakaś taka informacja dla ciebie, że gdzieś jesteś w tym kosmosie, ale w gruncie rzeczy przekazujesz nam jakieś informacje kolorystyczne, jakieś plamy, jakiś rodzaj twojej grafiki, twojej orientacji, matematyczno-artystycznej, która mnie osobiście bardzo przekonuje i jestem, że tak powiem, pod wrażeniem tej grafiki. To też jakby nie przypadek, że dzisiaj pani Katarzyna z panią Katarzyną, czy jakby dwie planety, które się dzisiaj gdzieś otarły o siebie, niby przypadkowo, a jednak się to jedna osiąga niezwykły profesjonalizm w muzyce, w śpiewie, natomiast ty moim zdaniem osiągasz profesjonalizm wysoki w grafice. Na koniec powiem jedno coś takiego, że proszę Państwa, Katarzyna jakby nie żąda sukcesu, nie szuka gdzieś tam poklasku i tak dalej. Natomiast wybrała jedną z najciekawszych i z najważniejszych dróg na świecie chyba dla człowieka. To jest droga poruszania się małymi kroczkami. I oby tymi kroczkami Kasia doszła bardzo, bardzo wysoko, aż do księżyca. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Miło mi podziękować profesorowi za zaproszenie, pani dyrektor, że mogłam wystawiać tutaj swoje prace. Dziękuję za tak liczne przybycie. Ja prezentuję tutaj na wystawie w zasadzie kilka cyklów, nad którymi pracowałam przez około 5-4 lat. I jakbym miała znaleźć taki wspólny mianownik z tych wszystkich prac, to jest przede wszystkim poszukiwanie harmonii, ładu, harmonii kompozycji, idealnej formy i tutaj rzeczywiście jest poszukiwanie na granicy nauki, religii, nie wiem, można nazwać właśnie matematyki, czy... Ale tak naprawdę takiego piękna idealnego, czy jakiejś idealnej dla mnie oczywiście formy, bardzo uniwersalnej. To przede wszystkim są grafiki cyfrowe, ale to nie jest taka rasowa grafika cyfrowa, czyli moim zdaniem grafika, która wywodzi się tylko i wyłącznie z graficznej, znaczy graficznej, z cyfrowej maszyny, czyli od początku do końca została zrealizowana na komputerze, ponieważ one mają też swój rodowód warsztatowy. Ja niestety nie mogę się albo stety pozbyć tego rodowodu warsztatowego, więc jeżeli potrzebuję kreski, to po prostu rysuję, plamy, to ja po prostu sobie zrobię, więc to tak wygląda. Niestety, no, takie jest też moje zdanie. Jestem mimo wszystko bardzo <laughs> tradycyjną jeszcze istotą w tej dziedzinie, więc jakby posługuję się cały czas warsztatem. I w zasadzie to wszystko, jeżeli chodzi o Takie najważniejsze rzeczy. Dla mnie też w grafice jest najważniejszy proces, czyli poszukiwanie tak naprawdę, to co wcześniej powiedziałam, idealnej formy, ale też nie jest dla mnie efekt końcowy ważny. Czyli to, co Państwo widzą tutaj na wystawie, nawet te prace, które są, wydaje się pozornie zbliżone do siebie, na przykład w cyklach, jedna, dwie, trzy prace, które są z pozoru bardzo do siebie podobne, to to jest jakby proces ciągłego stawania się tej pracy i to jest taka rejestracja. To jest też właściwość grafiki cyfrowej, że można ją na danym etapie zatrzymać i drukować i traktować ją jak skończoną całość, ale dla mnie istotne jest właśnie to poszukiwanie, więc to jest jakby taki wtórny <laughs> już element tego mojego poszukiwania, to co Państwo tutaj widzą. To może dziękuję bardzo, zapraszam bardzo do obejrzenia wystawy, do rozmowy, <laughs> jeśli Państwo mają ochotę. Dziękuję.
To my bardzo dziękujemy. No i oczywiście do rozmowy przy symbolicznej lampce wina. Myślę, że będzie to dla nas wszystkich bardzo miły wieczór, bo mamy miłego gościa. Dziękuję.
To jest magii do wina.
Państwa również zachęcam.
Chodźcie, chodźcie.